Tony węgla wreszcie zwodowane. Po blisko dwóch miesiącach opóźnienia związanego z pracami na Odrze do kanału Gliwickiego wpływają barki. W sumie w tym sezonie mają przewieźć sześćset pięćdziesiąt tysięcy ton węgla. Jak na polskie warunki to sporo. Jak na europejskie niewiele. Oto ile jeszcze wody musi upłynąć w rzekach, aby polskie barki mogły pracować na takich obrotach jak te w zachodniej Europie, pytał Marcin Tulicki.
Portowy spokój tym razem wywołany dniem wolnym od pracy.
Czekamy do jutra na y, załadunek węgla. No i będziemy płynąć dalej. Na Wrocław, y, na elektrownię, elektrociepłownię do, do Wrocławia.
Gdzie? Na trasie Wrocław-Gliwice Leszek Mańkowski kursuje cztery razy w miesiącu. Teoretycznie, bo przez kilka tygodni pracować nie mógł. Z otwarciem sezonu żeglugowego zwlekano ze względu na zamulenie Odry, a każde opóźnienie to dla Gliwic. Z otwarciem sezonu żeglugowego zwlekano ze względu na zamulenie Odry, a każde opóźnienie to dla gliwickiego portu finansowe straty.
Wreszcie sezonu nadrobimy to opóźnienie, natomiast w tym roku planujemy przeładunek około sześciuset pięćdziesięciu tysięcy ton węgla plus około dwieście tysięcy ton kruszyw.
Liczby imponujące, ale polskiego transportu rzecznego do niemieckiego czy holenderskiego wciąż porównywać nie można.
To jest chyba kultura już tam jednak od czy dawnych czasów w sumie, bo kurczę, y, drogi tam naprawdę są zadbane, wszystko tak jak trzeba, nie? Śluzy.
Bolączki polskiej żeglugi dobrze zna Dariusz Myczkowski, który po Odrze zamierza pływać w celach turystycznych.
U nas jest bardzo to dużo niedociągnięć. Szlaki są nieżeglowne, brakuje dużo znaków, oznakowań na szlakach żeglownych. Niepogłębione są, tak jak Wisła.
Infrastruktury brakuje, podobnie jak udrożnionych szlaków rzecznych. Dlatego taka, teoretycznie najtańsza forma transportu, w Polsce wciąż popularna nie jest.
Z tego co pamiętam, jest Dolna Wisła i, i Odra w kawałkach.
Czyli niewiele.
Niewiele.
Jest szansa na zmiany dzięki europejskim priorytetom, uważa profesor Stanisław Krawiec. Priorytetom zapisanym w tak zwanej Białej Księdze, czyli dokumencie wyznaczającym kierunki rozwoju.
Szacuje się, że do roku dwa tysiące trzydziestego co najmniej trzydzieści procent towarów musi przejść zgodnie z tym dokumentem na transport ekologiczny, czyli albo tory, albo żegluga śródlądowa.
To bez wątpienia będzie wymagało inwestycji, czyli potężnych pieniędzy. Jeśli się uda, być może za kilka, kilkanaście lub nawet kilkadziesiąt lat, europejskie standardy przypłyną również tutaj. Marcin Tulicki, Aktualności.